Cześć, witajcie na kanale Martyna Marta. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek dość nietypowy, bo nie z C S A, jak widzieliście wcześniej. Dzisiaj mnie widzicie całą i będziemy sobie robić makijaż. Będzie to makijaż na takie małe okoliczności. No, nie będzie to jakiś mocny makijaż, ale będzie to taki makijaż troszkę lekki, żeby tutaj miał kreseczkę, tutaj troszkę świecącego. I dzisiaj Wam właśnie to pokażę na sobie. Tak mi głupio się nagrywa taki filmik i dziwnie się czuję, no ale dobra, możemy spróbować. Tak wygląda moja twarz przed makijażem. I teraz postaramy się coś z nią zrobić i będę Wam pokazywać, jakie produkty używam i tak dalej, i zobaczymy, może mi coś wyjdzie. Ojeju, dobra, zaczynamy. Dobra, więc na początku zwilżam sobie twarz jakimkolwiek y, kremem zwilżającym, no żeby wiecie, mm, nasza twarz y, przygotowała się pod produkty i aby było wszystko z nią dobrze. Od, od razu mówię, że nie jestem profesjonalistą, ja nie znam się na robieniu makijażu, ale skoro tam robię sobie już coś sama, to chciałam się z wami podzielić. Jak już sobie zwilżyłam twarz, to na początku używam podkładu od C O S H i to jest jedenaście Porcelan. Nakładam go sobie na twarz. Jeżeli ktoś będzie mi pisał, że to jest niehigieniczne, to no <laughs> wiem trochę, ale no wiecie, nie wiem, tak się przyzwyczaiłam i tak mi po prostu lepiej. I rozblendowuję to sobie już wcześniej zwilżoną gąbeczką. Dobra, gdy już mamy nałożony podkład, bierzemy następny krok, czyli korektor. Ja mam korektor z Eveline, jest to najjaśniejszy odcień, bodajże no, zero jeden Light Natural. I dajemy go sobie pod oczy. Tutaj, o. No i na jakieś tam, powiedzmy, niedoskonałości, zaczerwienienia sobie to jeszcze na nosek, żeby go trochę rozjaśnić. Tu o. Tu, tu, tu. O, i blendujemy oczywiście. Bo co innego <laughs> byśmy mogli robić. Możecie oczywiście wbijać na mojego TikToka, gdzie mm, kiedyś częściej, ale teraz też staram się wrzucać TikToki właśnie makijażowe, gdzie robię sobie makijaż. One są w sumie niektóre bardzo stare i wiecie. No ale możecie zajrzeć TikTok Martyna Marta przez jedno A na końcu. Oczywiście do wszystkich moich social mediów macie link w opisie. Możecie wbić, zostawić coś po sobie. Dobra. I już chyba mamy tutaj rozblendowane to wszystko. I następnym naszym krokiem będzie nałożenie pudru. Ja mam taki biały puder z firmy Pire Rene Professional. Patrzcie, nie wiem, czy ja, czy ja jestem professional. I go sobie teraz nałożymy na całą twarz. Biorę do tego pędzel taki puchowy. Troszkę na nim jest różu, bo nie wiem, czemu troszkę do tego użyłam, ale wiecie, mi to tam nie robi różnicy, po prostu nałożę to w miejsca na początku mniej widoczne, czyli takie jak tutaj boki twarzy. Zawsze się boję, dodając takie filmiki, że spadnie fala hejtu przez to, że powiedzmy źle nakładam sobie bronzer czy coś takiego, ale ja nie jestem profesjonalistą, zawsze można napisać komentarz. Siema Martyna, yy, następnym razem spróbuj się kłaść go trochę wyżej, a nie, wiecie, takie prześmiewcze komentarze, bo to jest trochę przykre i znie, nie, zniechęca twórcę do tworzenia nowych filmów, a tym bardziej takich młodych i początkujących, bo wiecie, im więcej hejtu, tym może mniejsza motywacja, a jak miłe komentarze, to i ludzi jest więcej. Dobra, ja już sobie tutaj porobiłam. Widzicie, ten koloryt jest troszkę wyrównany. No i teraz y, konturowanie. Konturowanie proszę tego w ogóle nie komentować, bo to, to może być albo coś dobrego, albo istna porażka. Ja do konturowania wybieram paletę Wersow. Już jest troszkę zniszczona, ale pamiętajcie, im bardziej zniszczone produkty, tym bardziej się sprawdzają. No, już mam takiego pędzelka. No i bierzemy ten y, jaśniejszy odcień Chocolate Loco. I ja go troszkę nabieram i strzepuję i nakładam wzdłuż kości policzkowych. Tak go bardziej wklepując. Ja też nie będę go nakładać dużo, bo po prostu ja nie za bardzo czuję się dobrze z dużą ilością bronzera. I przeciągamy go w to miejsce. I teraz po drugiej stronie. I kładę sobie go również tutaj, aby jakby odchudzić naszą twarz. Tu mi zawsze włosy zakrywają, więc nawet jak gdyby się jakaś plama zrobiła, to tym się nie przejmuję. Tu się trochę plama. Wiecie co? U mnie widać to normalnie, a u was wygląda, jakby była jakaś plama. Ale no nie jest, musicie mi chyba uwierzyć. Dobra, nie wiem, spróbuję to jeszcze wyblendować. Dobra, trudno. Następnym krokiem będzie nałożenie różu. Również używam go z palety Wersow, jest to Candy Trendy. Troszkę oczywiście go strzepuję i nakładam go w taki sposób. Używam tak od tego pędzelka do pudru, ponieważ jest on taki, no moim zdaniem jest to najlepszy pędzel. Jakbym jeszcze wiedziała, gdzie jest y, mój pędzelek do rozświetlacza, to by było super. Rozświetlacz też oczywiście z Wersow to jest Easy Glowing. No i go jest najmniej, bo go najczęściej właśnie używałam.
No i tak próbujemy go równomiernie sobie tutaj nałożyć. Ja sobie jeszcze przyciągam w to miejsce. Niektórzy uważają, że to jest głupie, moim zdaniem nie. Nakładam oczywiście na nosek i tutaj na usta. Można jeszcze sobie nałożyć tutaj pod brawki. No i w kąciki, ale, ale nie wiem. Dobra, nałożyłam i jest w miarę okej. Następną rzeczą to są brwi. Ja brwi mam zrobione henną pudrową, więc nie będę ich ruszać, ale fajnie by było, jakbyśmy znaleźli sobie szczoteczkę do tych brwi lub po prostu jakiś żel. Ja niestety żel swój zgubiłam. Dobrze, słuchajcie, nic nie mogłam znaleźć do brwi, więc wzięłam sobie tylko szczote, szczoteczkę. No i sobie lekko przeczeszę po prostu. Tak, żeby szły w jedną stronę. No i teraz przejdziemy sobie do makijażu oczu, aby je jakoś ładnie zrobić. Do tego użyję palety, już Wam mówię jakiej. Niestety paletę Wersow, która najbardziej by mi się tutaj przydała, zostawiłam u tej przyjaciółki, więc y, użyję do tego makijażu palety y, Spina od Ingrid, y, kolaboracja z Fagatą i taką z Makeup Obsession Feels, bo sądzę, że mają ładne kolory. No i tutaj mam jeszcze taką paletę, której raczej nie użyję, ale ma fajne kolorki jasne, więc może Wam pokażę, jakie mam kolory w ogóle. Zobaczcie, jakie ładne. Na pewno użyjemy czarnego, tego jasnego z Feels. Takie kolory. No mówię Wam, paletki są troszkę, mm, sami widzicie, ale naprawdę super są. Tutaj mamy takie złote, które mogą się przydać, ale zobaczymy. To zacznijmy sobie od najjaśniejszego cieniu, cienia. To jest Bingo z palety Fagaty. Użyjemy go teraz. I nakładamy go na całą powiekę. I nakładamy to następnie. Wybieramy jakiegoś złotego cienia, jakiegoś jasnego. Ja też mogłabym sobie wykorzystać rozświetlacz z Wersow, bo wiecie, jeżeli y, macie taką możliwość, to czemu nie? Ja uważam, że można wszystko sobie tam mieszać, ale użyję sobie odcień Lit z paletki Obsession. Jest to właśnie ten odcień. Nie chce mi ostrość złapać. Hmm. Ten. Uuu. No i nakładam to tym samym puchowym pędzelkiem. Oczywiście jak y, mam go, to strzepuję. Zobaczcie, jak się ładnie mieni. Nakładam go od środka powieki. Mniej więcej tak jest na razie. Wezmę sobie teraz drugi puchowy pędzelek, aby to wszystko rozetrzeć. Wow, boję się, żeby te paletki mi nie spadły, a po prostu je mam niżej, bo tutaj mam rozstawione swoje rzeczy. Wow. Dobra, kochana Pina, niunia, schodzisz na... Tutaj to sobie rozblendowujemy ładnie z jaśniejszym cieniem. Teraz wybieram sobie y, jakiś jaśniejszy cień, na przykład ten. No to już tak moim zdaniem obojętnie, czy ten, tak można pomieszać nawet.
No i go tutaj też nakładam znowu. Tylko już przeciągam go do końca. Czemu mam taką wizję? Nie wiem. No. Dobrze. No i teraz bierzemy sobie jakiś ciemniejszy cień. Ja sobie teraz wezmę na przykład Ło mm, z palety tej. To jest ten cień. I bierzemy go na ten sam pędzelek lub inny, choć mi w sumie to nie robi różnicy. Bierzemy go tak mniej, strzepujemy i na końcówki. Tak bardziej przenosimy na tą powiekę górną. Oczywiście trzeba to połączyć z powieką dolną. Ja do tego użyję pędzelka tego, takiego bardziej skośnego. I bierzemy ten sam cień, który mówiłam wcześniej, Ło. I jakby rozchylam sobie oko i sobie tutaj go nakładam od dołu. W tej kamerze wszystko widać, to jest takie najgorsze. Wezmę sobie ten pędzelek, na którym miałam jaśniejszy wcześniej yy, kolor i sobie go tak troszkę tutaj rozblenduję. Nie wiem, dlaczego bardzo widać takie różne plamy od tego brązowego w kamerze, no jest mi przykro. No, coś takiego wyszło. No, różnią się trochę. No mówię wam, ja wolę, ja stawiam na takie coś lepszego. Teraz wezmę sobie jeszcze z Wersow, z tej palety, z tego yy, paletki konturowania, wezmę sobie ten jasny i wezmę bardziej precyzyjny pędzelek, którym sobie nałożę po prostu w to miejsce. Widzicie? Ten rozświetlacz, bo jest on serio ładny i godny uwagi. Żeby tak troszkę to oczko rozświetlić, bo jednak z tamtej paletki mnie te świecące za bardzo nie zadowalają, ale już jest chyba ok. Widzicie? I teraz to samo robię z drugim okiem, więc może zobaczymy się, jak już skończę to drugie oko. Dobra, jestem. Y, już dokończyłam sobie drugie oko, tylko jeszcze dodam do niego tego y, rozświetlacza z Wersow. Wow, wsadziłam sobie w oko to. Uff. Aż mi łzy, łzy już mi lecą. No i ostatnim krokiem w, o, w oku, znaczy jakby na naszą powiekę, będzie kreska. Ja kreskę polecam zrobić y, ogólnie czarnym cieniem. Moim zdaniem czarnym cieniem kres, kreskę na oku podczas wymieszania z cieniami, jeżeli ona nie chce być taka, wiecie, wyróżniająca się z tłumu, to będzie najlepsza zrobiona cieniem. Yy, I ja do tego użyję cieni Alex z, yy, z palety Fagaty od Ingrid. I nałożę to takim pędzelkiem, który sobie po prostu wynalazłam. Yy, on jest taki, nawet nie wiem dokładnie z czego. Nie jest to nawet pędzelek, jest to Albo w sumie nie wiem, co to jest, ale po prostu tym to nakładam i możecie zobaczyć, jak robię. Ta kreska nie ma być taka, że wiecie, zaczynać się w tym, w tym miejscu i kończyć taka wielka, tylko taka leciutka przy linii wodnej. No i możecie zobaczyć, jak ja ją zrobię. Dobra. Pierwsza kreska jako tako wyszła, no mówię Wam, yy, jak to by był makijaż taki, w którym ja bym miała aktualnie teraz wyjść, a aktualnie jest ciemno i już nigdzie nie wychodzę, to poprawiłabym ją pewnie, ale wydaje mi się, że tak jest ok na razie. Na tym oku ta kreska mi nigdy nie chce wyjść, więc zobaczymy. Wyszła zupełnie inna. No i jeszcze robię ją w kąciku, czyli tutaj. Oczywiście na filmiku coś mi musi nie wyjść. O. No i tak mniej więcej to wyszło. No i się rozmazało. No dobra, trudno, ale jest, jesteśmy już w miarę okej. Na dobrej pozycji. Ostatnim krokiem do zrobienia moich oczu jest tusz do rzęs. To jest skomplikowana konstrukcja, bo yy, posiadam dwa tusze, ale wydaje mi się, że z tego szczoteczka jest lepsza i ogólnie ten jest lepszy, ale kupiłam żółty na spróbę, więc po prostu wymieniłam szczoteczki, aby lepiej mi się po prostu tym pracowało, bo, bo wiecie, tam mi się też za dużo nabiera. Nie wiem, po prostu tak to powymieniałam, ale teraz sobie je ładnie wytuszuję. Zawsze można dodać jeszcze sztuczne rzęsy, których ja aktualnie nie chcę za bardzo, ale ja mam w sumie takie długie rzęsy nawet, więc nie jest źle. Wiecie co? Powiedziałam Wam na odwrót. Chodziło mi, że ta szczoteczka jest lepsza, dlatego wsadziłam ją tutaj, bo tutaj jest więcej tuszu, tam już nic nie ma. Zaczęłam się malować tamtą, no nieważne. Dobra. Skończyłam. <laughs> Więc teraz robimy usta. Idę po ważne przedmioty, bo zapomniałam ich. Potrzebujemy takich itemów jak kredka od Maybelline Brown. Taka o. Polecam Wam ją serio do tych ust, bo jest taka mięciutka i się serio nadaje.
Mm, następnie potrzebujemy na pewno <laughs> yy, błyszczyka z Makeup Obsession, yy, powiększający. Serio Wam polecam, kosztuje dwadzieścia pięć złotych, ale jest to taka rzecz, którą sądzę, że każda taka dziewczyna, która chce mieć super takie ładne usta, powinna mieć w swojej torebce. Biorę tą kredkę, no i takie może coś do wypełnienia, no obojętnie jaki kolor, ja akurat wybrałam taki. Jego i tak, jego i tak nie będzie tam widać. Kredką obrysowujemy sobie całe usta dookoła, górę i dół. Tylko próbujcie się nie wyjeżdżać, żeby to później e, nie wyglądało, jakbyście powiększali sobie strasznie usta kredką. Bo czasem lepiej mieć mniejsze usta niż powiększyć je kredką i żeby to wyglądało nienaturalnie. Dobra, wypełniacie sobie troszkę je od boku. Jak już wykonacie tą czynność, do środka <clears throat> nakładacie sobie jakiś jaśniejszy po prostu produkt. Ja akurat nałożę sobie troszkę takiej szminki. I spróbujcie to tu rozblendować. Na razie to wygląda komicznie, możecie się śmiać, ale bierzemy nas, nasz błyszczyk z Makeup Obsession powiększający i wypełniamy go nimi całe usta. Nim. No i gotowe. W kamerze wygląda to serio dziwnie, ale na żywo takie nie jest. Jest takie lekkie usta. No, sądzę, że jest ok. No i w sumie to jest cały makijaż. Ściągnę sobie tylko to i Wam pokażę, jak wyglądam. Dobra, już jestem. Nie wiem, jak sobie ułożyć włosy, bo są jakieś dziwne, ale tak się prezentuje makijaż, więc możecie napisać, co sądzicie, czy Wam się podoba. Możecie oczywiście zostawić lajka, e, subskrypcję. Co tu jeszcze można zostawić? <laughs> Dzwoneczek oczywiście, żeby Wam dzwoniło. No i oczywiście wbić na moje social media, które macie podane w opisie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i za Wasze zdrowie piję sok jabłkowy. I napiszcie mi, czy tego typu filmiki Wam się podobają, czy wolicie jednak tematykę C S A, czy tak na zmianę. Co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku, może nagram, jeżeli ten będzie miał y, spoko odbiór. I dziękuję Wam bardzo za całe obejrzenie. Jeżeli ktoś dotrwał do końca, niech napisze, nie wiem, y, prezentów nie będzie i damy serduszko. Kocham Was, pa!